Teraz następna ciężka praca. Wycinanie to jedna rzecz, ale teraz wynoszenie tego z lasu. A potem będzie jeszcze ładowanie. Ale Krzysiu uwielbia tą robotę. Strasznie lubi piłować i będzie ciął, aż padnie. A tutaj ja przed chwilą sobie robiłam zdjęcie wiewiórkom, dzięciołowi, ale mi uciekł. Jakimś jeszcze innym ptaszkom. Ja z tym kolanem się tam boję wchodzić w te, ten śnieg. Ja tylko sprzątam gałęzie i będę pomagać w ładowaniu do, do przyczepy. Krzysiu następną kurtkę załatwił, dziurę wydrapał, tamta już poszła na garbage, na śmietnik. A widzę, że tym razem ta pójdzie na śmietnik. To taka bluza, nie kurtka. Pokażę okolice. Tam daleko tą drogą to wycinają drzewa wielkimi maszyneriami, a my dostaliśmy pozwolenie, że tutaj można mało normalnie wycinać. Wszędzie krzaczki, krzaczki, ale tam dalej to są piękne, duże lasy.